Dlaczego empata przyciąga narcyza? Empata daje dużo uwagi i zrozumienia, a narcyz tego właśnie potrzebuje ciągłego karmienia swojego ego. Empata chce ratować innych. Widzi w narcyzie zranione dziecko i wierzy, że go naprawi. Empata stawia potrzeby innych ponad swoje. To daje narcyzowi pełną kontrolę. Empata reaguje emocjonalnie, a emocje to ulubiona waluta narcyza. Im więcej ich wywoła, tym bardziej czuje władzę. Najtrudniejsze jest to, że empata wierzy w zmianę. Dlatego więź z narcyzem jest jak narkotyk. Trudno ją przerwać, nawet gdy boli. Empata nie przyciąga narcyza, bo jest słaby, tylko dlatego, że ma serce większe niż inni. Problem w tym, że narcyz zamiast to docenić, po prostu to wykorzystuje. Obserwuj, jeśli też chcesz zrozumieć, jak działają toksyczne więzi.